Witam wszystkich. Dzisiaj mam danie rosyjskie. Jest to kotlet wieprzowo-wołowy z kaszą gryczaną. Bez GMO, bez konserwantów, wszystko naturalne. Waga dania to 250 gramów i 695 kilokalorii. Czyli całkiem sporo jak na takie małe opakowanie. Jest to w takim opakowaniu, które powinno się dobrze podgrzać. W moim przypadku podgrzeję to bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym, ale oczywiście można to podgrzać w inny sposób. Czyli normalnie wkładając do jakiegoś naczynia albo po prostu wkładając do wody. W tym opakowaniu oczywiście. Lub woda wszędzie musi dojść. No i czekamy. Ja muszę niestety trochę poczekać, aż to się podgrzeje, a wy w tym czasie możecie sobie poglądać trochę lasu. No i mamy danie gotowe. Mamy taki jeden kawał mięcha, powiedziałbym taki mielony, bardzo miękki i bardzo smaczny. Kasza gryczana, jest trochę marchewki, jest sporo tłuszczu, dlatego te danie jest tak kaloryczne. Tu nawet mamy liść laurowy. No powiem szczerze, że danie jest wyśmienite.
Ten liść laurowy taki dodał takiego fajnego posmaku. Praktycznie nie trzeba tego doprawiać. Ale oczywiście ja nie byłbym sobą, abym trochę pieprzu nie dodał. No niby trochę tak mało tego mięsa, ale przynajmniej jest bardzo smaczne. Danie jak dla mnie wyśmienite i godne polecenia. Oczywiście jak ktoś lubi kaszę gryczaną. Akurat ja uwielbiam, więc dla mnie danie świetne. Dobrze podgrzało się, zjedzone w lesie. Coś przepysznego. Ja te danie jak najbardziej polecam. Cena i oczywiście gdzie to kupić, jak zwykle pod spodem w opisie. I to wszystko na dzisiaj. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.